Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie we wtorek 14 listopada. Zaczynamy nasz przegląd rynku. Standardowo zanim przejdziemy do sedna, pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również, że treść tego nagrania przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być przez Was traktowane jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, drodzy Państwo, zapraszam Was na kanał Admirals do zakładki wideo, gdzie wczoraj wieczorem pojawił się komentarz odnośnie rynku ropy, ostatnich wydarzeń, dla wielu niezrozumiałych, dlaczego cena ropy spada mimo trwającej wojny w Izraelu. Tam jest to szeroko skomentowane, a osoby, które zresztą regularnie uczestniczą, w naszych spotkaniach, te argumenty w dużej części znają, ale tam kilka nowych rzeczy, kilka innych nowych obserwacji się pojawia, więc gorąco odsyłam. Natomiast dziś, drodzy Państwo, oczywiście kluczowe wydarzenie dla rynków finansowych, czyli odczyt inflacji w Stanach Zjednoczonych. Rynki oczekują spadku w ujęciu rok do roku inflacji CPI do poziomu 3,3%. No i drodzy Państwo, są duże znaki zapytania, czy uda się ten spadek zrealizować. A to dlatego, że jak wspomniałem Wam ostatnio, gospodarka amerykańska pokazuje pewne oznaki stabilizacji, jeśli chodzi właśnie o zmianę cen na całkiem wysokim poziomie. No i część z Was może pomyśleć, że przecież poziom 3%, przecież prawie 2, czyli prawie cel inflacyjny, więc no, nie ma czym się martwić. I drodzy Państwo, kolejny raz chciałbym Wam pokazać to zestawienie, które pokazuje, że zobaczcie, jeśli inflacja wynosi od 0 do 2%, to prawdopodobieństwo wzrostu powyżej poziomu 4% w ciągu 12 miesięcy jest dosyć niskie, bo wynosi około 8%. Ale wystarczy, że inflacja mieści się w przedziale od 2 do 4%, to właśnie to samo prawdopodobieństwo, czyli wzrostu cen powyżej poziomu 4% w ciągu 12 kolejnych miesięcy jest już znacznie, znacznie wyższe. Dlatego Fed musi się upewnić w swoich działaniach, że nie pojawi się, że inflacja na pewno zostanie sprowadzona do poziomu właśnie tego akceptowalnego, wyznaczonego właśnie przez Fed na przestrzeni ostatnich lat. No i drodzy Państwo, oczywiście dzisiejszy negatywny odczyt inflacji, negatywny w sensie, że byłaby ona wyższa niż zakładają prognozy, on jakby nie, ten odczyt wcale by nie spowodował jakoś nie wiadomo jak wzrostu oczekiwań na dalszy wzrost stóp procentowych. Wydaje mi się, że ten maksymalny poziom już prawdopodobnie został osiągnięty. Natomiast to, co jest kluczowe, to to, że rynki boją się sytuacji, w której stopy zostałyby utrzymane na tym wysokim poziomie przez dłuższy czas. Scenariusz optymalny to jest szybki spadek inflacji i przede wszystkim jak najszybsze rozpoczęcie obniżek stóp procentowych, gdyż te poziomy aktualne są już wysokie. I drodzy Państwo, nie ma, mimo że rynek jest i amerykański konsument jest wybitnie, jak na oczekiwania rynkowe, odporny na właśnie wysoki koszt pieniądza, to to nie będzie trwać wiecznie i przy tak wysokim długu na poziomie zarówno osobistym, jak i rządowym, to będzie po prostu powodować kolejne pęknięcia i pamiętajcie, że już z takim pęknięciem mieliśmy do czynienia w przypadku tych banków regionalnych na początku roku, a potencjalnych zagrożeń, o których mówiłem już kilka razy, jest w gospodarce więcej. Na poziomie konsumenta nie jest to tak niebezpieczna sytuacja jak w 2008 roku, natomiast tak czy inaczej wysokie stopy nie mogą być utrzymane zbyt długo, jeśli ten scenariusz miękkiego lądowania, czyli scenariusz, w którym inflacja zostaje sprowadzona do celu bez wywołania recesji, jeśli miałby się on zrealizować. Natomiast, drodzy Państwo, pamiętajcie również o tym, że jeśli chodzi o dalszy spadek inflacji, po pierwsze, dobra wiadomość, prawdopodobnie nie zrealizuje się ten najbardziej negatywny scenariusz, w którym paliwa dokładałyby do inflacji, co oczywiście było związane z obawami o dalszy wzrost cen ropy. Jak wiemy, na przestrzeni kilku tygodni ropa spadła o 20%, więc to ryzyko się odsuwa. Natomiast patrząc jeszcze na drugą ważną obserwację, też pamiętajcie, że ten efekt bazy w Stanach Zjednoczonych się powoli kończy, a to dlatego, że zobaczcie, w ujęciu miesiąc do miesiąca te aktualne odczyty już nie będą, z tych aktualnych odczytów będą wypadać miesiące, w zasadzie już wypadły miesiące, w których ceny bardzo wyraźnie wzrosły. Więc tutaj, drodzy Państwo, też nie ma co liczyć na jakieś bardzo mocne, pozytywne zaskoczenie, bo po prostu nie ma z czego. Natomiast podsumowując, jeśli doszłoby dzisiaj do wyraźnego do spadku inflacji, do do odczytu inflacji, który będzie niższy od oczekiwań, to uważam, że będzie to ogromny boost wzrostowy dla rynków akcji, co nie jest zresztą żadnym wielkim odkryciem, ale patrząc po aktualnej dynamice rynków, wydaje mi się, że ta zmienność w górę może być bardzo wysoka, jeśli doszłoby do pozytywnego zaskoczenia. W drugą stronę uważam, że też potencjał spadkowy będzie jest nieco mniejszy nawet przy negatywnym odczycie, dlatego że mamy bardzo pozytywne momentum, o czym mówiliśmy w weekend. Dobrze, drodzy Państwo, przechodzimy do rynków i proszę o sekundę cierpliwości. Dobrze, platforma powinna być już dla Was widoczna. I drodzy Państwo, dziś tylko jedna para walutowa, a w zasadzie to tylko i wyłącznie mały rzut oka na parę dolar do jena, bez większej analizy, dlatego że po pierwsze sytuacja techniczna i zmienność w ostatnich kilkunastu dniach, w ciągu ostatnich kilku tygodni, no nie ułatwia tu prowadzenia jakiejkolwiek wiarygodnej analizy. Natomiast, drodzy Państwo, wczoraj, zobaczcie, mieliśmy mocne szarpnięcie, które, zobaczcie, pokazuje cały czas na dominujący trend wzrostowy, przewagę kupujących i dziś oczywiście na naszym comiesięcznym przeglądzie rynku forex dużą uwagę poświęcę właśnie japońskiemu jenowi, na co oczywiście serdecznie zapraszam do zapisów. Link będzie oczywiście w opisie tego filmu pod YouTube'em. Natomiast no, zobaczcie, rynek już tak naprawdę wyrównał szczyty. Zabrakło dosłownie kilkunastu pipsów, żeby wyrównać szczyty z października 2022 roku i jak na razie nie widzę przeszkód, żeby mimo nawet jakichś pojedynczych szarpnięć ten trend miałby być w tym momencie zatrzymany, chyba że faktycznie zacznie się ten mocny odwrót na dolarze, co jest niewykluczone. Natomiast są jeszcze inne pary z jenem, na których również jen przejawia dużą słabość, ale o tym też w trakcie wieczornego webinaru postaramy się odpowiedzieć, czy krach na parach z jenem jest możliwy. Natomiast przejdźmy do innych instrumentów. Zacznijmy sobie od indeksu Nikkei, bo chwilę od niego odeszliśmy. No, drodzy Państwo, tu ta skala odbicia, która rozpoczęła się pod koniec października, w przypadku Nikkei, podobnie jak ten indeks był bardzo mocny w trakcie trwającej hossy w tym roku, tak też w trakcie tego odbicia Nikkei pokazuje siłę. No i zobaczcie, mamy tu mocną falę wzrostową. Korekta, która, zobaczcie, tutaj rozpoczęła się na początku, no, 6 listopada. Zobaczcie, to zaledwie kilka procent, to spójrzmy sobie. Tak, to jest spadek zaledwie o niespełna 2,5%, więc tyle co nic. No i zobaczcie, kolejne sesje to już wybicie lokalnych szczytów. No i tu, drodzy Państwo, wszystko technicznie wygląda na duże prawdopodobieństwo kontynuacji i wzrostu do tych lokalnych szczytów z połowy września, z tym, że jedyna rzecz, która mnie niepokoi, to ta dynamika na H4, ponieważ zobaczcie, z godziny na godzinę, bo to jest interwał 4-godzinowy, zawężają się wahania cen Nikkei, zobaczcie, i to przypomina formację klina zwyżkującego. Mówię przypomina, dlatego że tutaj no jednak do dolnego ograniczenia przy trzecim kontakcie jeszcze trochę zabrakło. Oczywiście klin zwyżkujący to jest formacja, która wskazuje na słabość trendu wzrostowego, z tym, że z racji, że nie ma jakby sygnałów z pozostałych aspektów analizy technicznej, które by wskazywały na zakończenie faktycznie tutaj tej korekty, to traktuję to tylko i wyłącznie jako jakiś mały sygnał ostrzegawczy, a jeśli doszłoby do wybicia górą tego klina, to też wtedy też całkowicie ten scenariusz spadkowy wynikający, czy albo inaczej, ryzyko spadków wynikające z tej formacji porzucamy. Natomiast no, patrząc z perspektywy D1, jak na razie mamy, o sekunda, mamy wyraźną przewagę kupujących i bardzo, bardzo mocne impulsy wzrostowe. Zobaczcie, ile tutaj równowagi powstało pomiędzy tymi kolejnymi świecami. Dobrze, złoto. O złocie mówiliśmy dłużej w niedzielę, ale warto odnotować reakcję na tę ważną strefę wsparcia tu w pobliżu tych świec, które poprzedzały ten kolejny impuls wzrostowy. No i zobaczcie, mamy zejście w ramach tej korekty do tej strefy i pojawił się sygnał wzrostowy na D1 w postaci tego pimbara. No i drodzy Państwo, koło tej świecy nie można przejść obojętnie, jest to ewidentny sygnał aktywności popytu w tej strefie. No i oczywiście z racji, że często wskazuję Wam, że tego typu świece jakby nie powodują natychmiastowego odbicia, a często rynek testuje jeszcze te głębsze poziomy tutaj poziomy z tego cienia, więc oczywiście jeszcze lekka korekta jest możliwa, ale jeśli ten sygnał ma być wiodący, jakby wskazać faktyczne zakończenie korekty, to ta ewentualna korekta jeszcze w dół nie powinna przebić trwale minimum tej świecy, więc duża czujność i uważajmy, co tutaj się będzie dziać w kontekście tego sygnału, bo Ewidentnie na D1 widać sygnał do zakończenia tej korekty. Dobrze, padło pytanie o Pallad i zakładam, że pytający przede wszystkim pytał o potencjalny sygnał do odbicia, gdyż Pallad spada, spada i spada tak naprawdę, niezależnie na jaki interwał spojrzymy, to tutaj wszędzie dominuje ruch spadkowy. No i tutaj, drodzy Państwo, wiecie, że Pallad na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy napsuł krwi wielu inwestorom, nawet nie z perspektywy, nawet nie z tego powodu, że cena nie chciała odbić w górę, tylko że trwała długa, długa konsolidacja poprzedzona różnymi, przeplatana, przepraszam, wieloma sygnałami wzrostowymi, które mogły wskazywać, że ten ruch spadkowy się kończy, a tu proszę, mieliśmy wybicie jednego poziomu wsparcia, drugiego, no i to też gdzieś taki instynkt samozachowawczy podpowiada, żeby też nie napalać się na każdy następny sygnał wzrostowy. Z tym, że potencjał do spadków też jest ograniczony. Jesteśmy już poniżej granicy z 1000 dolarów za 100 uncji. No i zobaczcie, nawet z perspektywy tygodniowej widać, że zbliżamy się do tych lokalnych dołków z 2018 roku. Do nich jeszcze oczywiście trochę brakuje, bo to jest poziom około nieco ponad 800 dolarów za 100 uncji. Natomiast zobaczcie ciekawą obserwację na interwale czterogodzinowym. Zobaczcie, mamy tutaj dywergencję między ceną palladu a RSI. Zobaczcie, mamy niższy dołek, jeśli chodzi o cenę, a na RSI mamy wyższy dołek, co wskazuje na słabość tego impulsu z perspektywy oczywiście interwału H4. To też trzeba mieć na uwadze, że ewentualne sygnały słabości też interpretujemy na tym konkretnym interwale, na którym on się pojawia, więc też uważajcie, żeby sygnał z H4 jakby nie budował waszego obrazu na D1 czy na W1, czy na D1. Oczywiście nie wiem, w jakiej perspektywie pytający pytał właśnie o Pallad, natomiast no, na H4 jest tu oznaka faktycznie słabości tego impulsu spadkowego, z tym, że zobaczcie, co ciekawe, dywergencja jest widoczna jedynie na wskaźniku RSI, na MACD wszystko jest zgodnie z zgodnie z prawidłami, czyli dołek na cenie powoduje również dołek na MACD, chociaż tu również sygnał do korekty się pojawił w postaci tego przecięcia. Więc, no, drodzy Państwo, na H4 widać sygnały wzrostowe na wyższym interwale, czy to D1, czy W1 są one mocno ograniczone, chociaż na D1 mieliśmy wczoraj świecę wzrostową, ale nie jest to wiarygodna dla mnie formacja, patrząc pod kątem zmienności. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Słyszymy się dziś o 20. Zachęcam wszystkie osoby, które są zainteresowane rynkiem forex. Zarówno będzie podejście fundamentalne, jak i techniczne. Przede wszystkim na pary z jenem, pary z polskim złotym, ale też kilka innych walut się, mówiąc kolokwialnie, przewinie. Dziękuję Wam za uwagę i powodzenia w trakcie dzisiejszej sesji.